Hej wszystkim! Witajcie w kolejnym filmie, w którym idziemy do Action, bo widzimy, że ogólnie te filmy podobają Wam się najbardziej, a my jakby w Action też lubimy być, kupować i w sumie dzisiejszy film to jest takie trochę podsumowanie naszych ostatnich wizyt, bo sięgamy po rzeczy, które być może już Wam pokazywałyśmy, ale dzisiaj, jak widzicie po tytule, chciałyśmy wybrać najlepsze perełki do dwudziestu pięciu złotych. Chodźcie z nami. Jeżeli chodzi o um, ramki, to tutaj naprawdę wybór jest ogromny, a do kwoty dwudziestu pięciu złotych to już w ogóle kupicie nawet kilka sztuk, e, ale trzeba przyznać, że też są po prostu bardzo wyjątkowe. Możecie znaleźć oczywiście takie bardzo proste, klasyczne, ale są też, jak widzicie, czarne, metalowe czy też złote, które ewidentnie wyglądają na droższe, ale tutaj też nowość. Myślę, że obie na nią zwróciliśmy uwagę, więc może i Wam się spodoba, a to tylko dziewięć złotych.
Kolejną bardzo spoko opcją są oczywiście wszystkie rzeczy związane z elektroniką i ja na przykład bardzo często tutaj dokupuję jakieś elementy do telefonu, typu ładowarki. Tutaj tym razem biorę dwa kable i one są bardzo też fajnej cenie. Plus tutaj na dole od razu są wtyczki, które możecie łączyć sobie w zależności od tego, który e, telefon macie. E, I ogólnie bardzo dobrze się sprawdzają, więc jak na tę cenę super, bo cały taki komplet też wyniesie Was mniej niż dwadzieścia pięć złotych. Świeczki, świeczusie, te duże i te małe, wszystkie naprawdę są bardzo spoko, ale yy, wszystko zależy od tego, czy wolicie takie, które są po prostu dekoracyjne, czy też zapachowe, bo z zapachowych polecamy Wam konkretnie te w takim szkle, jak to nazwać, ryfo-, ryflowane szkło?
No chyba tak. Mhm.
Nie, i nawet widzicie, no ta cena też bardzo fajna, ja mam tę opcję tylko w innym zapachu, ale to genialnie pachnie, więc jeżeli będziecie w Action, to koniecznie sprawdźcie, bo te zapachy naprawdę się długo utrzymują i je czuć, bo to chodzi, że to, że tutaj będzie pachniało, to nie znaczy, że podczas palenia też będzie. A te akurat fajnie się sprawdzają w obu opcjach.
Wazony. Tutaj na przykład w ogóle macie świetną podstawę do różnych do it yourself albo do po prostu wsadzenia na przykład lampek do środka i to genialnie wygląda jako ozdoba na przykład na taras czy na balkon do wieczornych e, chwil w ciepłe wieczory, ale ogólnie za każdym razem jak przychodzimy jest jakiś inny, nowy wazon, który nas zachwyca. Aktualnie te e, przykuły naszą uwagę i no zobaczcie, nawet to nie jest, do, do dwudziestu pięciu to praktycznie możecie kupić dwa. Więc naprawdę wyglądają bardzo, bardzo efektownie, ozdobią waszą.
I czy to nie są kolory, które nas odzwierciedlają?
Prawda? Ale ten z tyłu też jest piękny, ten beż też jest taki, też jest piękny.
Beżowy. Wow, śliczny. No.
Też jest piękny, więc naprawdę jest tutaj całkiem spory wybór i od razu w sąsiedztwie coś, co w Ikea kosztuje, myślę, że chyba z trzydzieści albo czterdzieści.
No było o wiele droższe niż tutaj.
A tu, patrzcie, te spryskiwacze wyglądają, no dokładnie, wyglądają absolutnie przepięknie, też jako po prostu nawet ozdoba, ale oczywiście jest to też praktyczny dodatek.
I są kolory różne do wyboru. Doniczki to również bardzo dobry wybór, tym bardziej, że w Action możecie znaleźć naprawdę przepiękne i one są takie unikatowe, trochę poka- wyglądają, jakby robione były ręcznie. Na przykład ta bardzo mnie zaciekawiła, bo można ją powiesić. Wiadomo, jak macie ochotę, żeby po prostu sobie stała, to też możecie usunąć sobie te sznurki, ale do powieszenia zastanawiam się, bo będzie pasowało mi to idealnie do kuchni, więc chyba wróci ze mną, a kosztuje jedyne trzynaście złotych, Ale tych różnych opcji jest naprawdę cała masa. Tutaj tylko niektóre z nich. Przepiękne kolory, takie bardzo neutralne, pasujące do wielu przestrzeni, więc tutaj naprawdę warto po takie rzeczy się udać.
Tym bardziej patrząc na te ceny.
A, kubek nie kapek.
Co to jest?
Taki kubeczek nie kapek do pędzli, że, że możesz je odsączać sobie.
A, do pędzelków. No i właśnie, jesteśmy na dziale plastycznym i jak widzicie tutaj do, do tej kwoty też absolutnie kupicie um, bardzo dużo rzeczy. Oprócz tego, że oczywiście tutaj wybór farb i ich kolorów jest spory, Amar y, się sprawdzają do jej obrazów, to jest pierwsze nasze polecenie, ale oczywiście też naprawdę świetnego, świetnej jakości y, bloki. Ja na przykład właśnie bardzo lubię kupować ten tak naprawdę szkicownik dla mojej małej, bo on ma na tyle grube kartki, że przy malowaniu farbkami nie przebijają, a też ta struktura pozwala, nie wiem czy tutaj aparat chyba tej struktury nie pokaże Wam, ale w każdym razie pozwala na malowanie też troszeczkę innego rodzaju obrazów, więc to jest bardzo fajne. Tutaj naprawdę na tym dziale znajdziecie bardzo dużo fajnych rzeczy w bardzo dobrych cenach. Kolejny dział, w którym możecie tak naprawdę szaleć do kwoty dwudziestu pięciu złotych, to są różne podstawki, czy też na kosmetyki, na perfumy, czy po prostu na przykład w kuchni czy łazience. I ja jestem zachwycona, bo to jest absolutnie nowość, czyli jakby kamienne, marmurowe.
A, chyba masz nawet real marble.
No dokładnie, więc no to jest świetne, bo to naprawdę na przykład przy moim drewnianym blacie w łazience to jest super jakby, żeby na tym stawiać rzeczy i jest to łatwiejsze do utrzymania w czystości, no też przepięknie wygląda.
Kubeczki, a ogólnie też taka powiedzmy ceramika, bo nie tylko kubki, ale też talerze i miski. Tutaj wszystko naprawdę jest bardzo ładne i każdy z nas coś tam w domu faktycznie w tym temacie ma. Tutaj na przykład kubki, gdzie Korla powiedziała, że to jest chyba chamcik. Ja nawet nie wiem, czy nie jest ostatni. Nie, jeszcze tam z tyłu jest jeszcze jeden.
Ale musisz go, musisz go, nieważne, że masz dużo kubeczków, Martynko, nieważne, musisz go mieć.
Ale jest... Dobrze. Dobrze, wezmę chamcika, bo za taką kwotę, moi drodzy. Tym bardziej tutaj na dole jeszcze widzę, że są miseczki. Zobaczcie, jakie piękne.
<gasps> O nie, to ja chyba w ogóle wezmę dla małej.
Jest niedźwiadek.
W ogóle jaki czad.
No. Leniwiec. No przepiękne są te rzeczy.
Jaki czad.
Naprawdę to super wygląda i nie tylko dla dzieci, też dla dorosłych, ale myślę, że to dla dzieci jak najbardziej.
A oczywiście, jako zachęcenie, no bo kubeczki kubeczkami, ale w sumie to
I nawet, i nawet widzę, że twoja córa by się ucieszyła z czegoś takiego.
pakuj od razu do koszyka.
No więc bierzemy, o nawet nie wiem, czy nie jest ostatni, słuchajcie, więc um, zabieramy te dwie rzeczy, ale naprawdę tego jest sporo.
<laughs>
Zobaczcie, te ceny są bardzo przyjemne. Niektóre kubki są no, naprawdę za śmieszne pieniądze, umówmy się.
A to są fajne, taki styl trochę galaksji, nie?
To prawda.
Mhm.
Są mniejsze, większe, różne kolory i kształty, więc dla każdego coś dobrego. Marka The Pink Stuff i to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra opcja do sprzątania w domu w fajnej cenie. Ja osobiście zarówno już korzystałam z tego takiego sprayu do łazienki, ale moim największym hitem jest ta pasta. Chyba dwa takie opakowania zużyłam, bo naprawdę świetnie się sprawdza do doczyszczenia czy płytek, czy na przykład armatury. Nie niszczy, a wręcz nabłyszcza Fajnie doczyszcza, więc super i jeszcze w ogóle ładnie wygląda, więc wiecie, jak już kobiety my sprzątamy, to miejmy to na różowo, bo jak mój facet sprząta, to w sumie czasami sprząta, ale to wtedy gdyby była na przykład blue stuff, nie?
Albo black stuff.
A black stuff.
I kolejny dział, tak naprawdę coś pomiędzy organizacją, a też w sumie dodatkami ozdobnymi, czyli wszelkiego rodzaju szkatułki. No tutaj przekraczamy o całe dziewięćdziesiąt pięć groszy nasz budżet na dziś, ale nie zmienia to faktu, że poniżej tej kwoty naprawdę znajdziecie sporą ilość rzeczy do przechowywania biżuterii, czy ogólnie jakichś drobiazgów. Mm, dokładnie, to też właśnie bardzo ładnie wygląda jeszcze z tym takim zamszowym wnętrzem.
Zielony kolor i jest jeszcze czarny.
Jest też zielony. Pokażemy dokładnie. Czyli tutaj też macie do wyboru do koloru dokładnie. Czy też tutaj takie w sumie organizery też ewentualnie do szuflad, czy do garderoby. E, możecie tutaj w tej kwocie naprawdę znaleźć sporo. No te welurowe są piękne, choć ja z swojego doświadczenia wiem, że są mniej praktycznie, bo strasznie łapią kurz, więc trzeba o to dodatkowo dbać, ale no w tej kwocie naprawdę spoko.
Od dawna powtarzamy Wam, że takim elementem, który możecie łatwo i dość tanio zmienić w swoim wnętrzu, żeby to wnętrze po prostu odświeżyć i upiększyć, to poszewki i poduszki. My z Karolem akurat pod tym względem no nie zmieniamy zdania, <laughs> zawsze warto raz na jakiś czas zmienić właśnie taką poszewkę. I tutaj w Action macie naprawdę dobre ceny i w super różnych opcjach, jeżeli chodzi o wystrój, taki bardziej boho, klasyczny, różne kolory, są też bardziej welurowe. W zależności od tego, jaki macie wystrój w domu, to możecie naprawdę znaleźć tego całą masę. Patrzcie, na przykład tu bardzo ładny też ma ta poszewka odcień, też taki wzór. Czy na przykład ta struktura, a tutaj jest bardziej taka wersja e, surowa, rustykalna.
Mhm.
Też to ładnie wygląda, naprawdę. Właśnie już gotowe opcje całe z wypełnieniem, więc naprawdę warto. I tutaj delikatnie przekroczyliśmy kwotę, ale same poszewki są o wiele tańsze, więc chyba warto bardziej celować w taką, w taką opcję. I na zakończenie dział beauty, bo tutaj też jest sporo fajnych rzeczy do wyboru. I my osobiście, no, ukochałyśmy sobie dział oczywiście bardziej pielęgnacyjny, ten e, konkretnie z maskami w płachcie. Nie ma e, dostępnych dzisiaj tych, po które przyszłam, czyli te płatki pod oczy, które nam polecałyście z aloesem czy z ogórkiem, bo sprawdziły się super. Dziękujemy Wam bardzo za to polecenie, ale ktoś po prostu je zwinął nam sprzed nosa, więc niestety wychodzimy bez nich, ale szukajcie konkretnie w takim zielonym pudełeczku, bo są petardziste, ale ogólnie jak widzicie, tych masek jest tak dużo, że nawet Karla tutaj znalazła super opcję taką, <laughs> że mamy księżniczki, taka, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś?
Księżniczki.
Proszę bardzo, to my. <laughs> I to już wszystko, jak widzicie, było tego naprawdę dużo, ale wybrałyśmy te rzeczy, które myślę, że same śmiało mogłybyśmy kupić, bo nie oszukujmy, Action też czasami ma pewne takie kiczowate, niezbyt dobrej jakości rzeczy. My zwracamy uwagę na te, które same mogłybyśmy w naszych domach śmiało mieć i je kupić. No, parę rzeczy gdzieś tam wpadło do nas, ale to może obserwujcie nas na Instagramie, bo tam częściej pokazujemy Wam właśnie tego typu rzeczy. E, pamiętajcie również o subskrybowaniu tego kanału, będzie wam, nam naprawdę bardzo, bardzo miło. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!